Siemaneczko, z tej strony Krzysiek, skoki narciarskie, a to drugi indywidualny konkurs z Fine Ski Jumping yy, w Kuusamo jesteśmy. Tym razem drugi konkurs indywidualny. Jak widzicie, wyniki kwalifik- kwalifikacji. Yy, jeżeli chodzi o kwalifikacje, to pierwszy Andrzej Stękała, Piotr Żyła, Dawid Kubacki i Kamil Stoch się zakwalifikowali, więc czterech z siedmiu Polaków się zakwalifikowało. Niestety Jarosław Krzak, Paweł Wąsek i Klemens Murańka się nie zakwalifikowali. Natomiast my ruszamy z konkursem. Miejmy nadzieję udanym, ponieważ no, jeżeli chodzi o skoki w Kuusamo, jeżeli chodzi ogólnie o konkursy w Kuusamo, to zawsze Polacy mieli z tym problem. No i pierwszy z nich Siergiej Tkaczenko, to znaczy nie Polak, ale pierwszy ze skoczków, którym skacze. I to jest krótki skok Siergieja Tkaczenki, sto metrów. No to osiemnaście, aż trzy osiemnastki. Nie wiem jakim cudem. To tak krótki skok. Kevin Bickner prowadzi sto dwadzieścia i pół. Zobaczymy. A sorry, że wczoraj w ogóle odcinek nie wyleciał. Ale to był powód, że z netem miałem problem. I ogólnie mi się telefon wczoraj zacinał. I nie chciałem wczoraj yy, wczoraj nagrywać odcinka z przerwami. Bo to byłoby chyba najgorsze, co mógłbym za... Oj, oj, oj! Kamil to chciałem skok do końca, ale to sto sześć i pół metra tylko i jeszcze z upadkiem z piętnaste miejsce. Niestety. Nieudany konkurs dla Kamila Stocha. Na razie krótkie skoki oglądamy w wykonaniu moich skoczków, których wybrałem, żebym mi skakał. I Markus Eisenbichler, chociaż poczekajmy. Już dwóch spełniło awans do serii finałowej. Martin Hammond i Patrick Gąsienica z U S A zakwalifikowali się do serii finałowej. Może nie, nie zakwalifikowali, ale awansowali. Markus. No i może w końcu będzie daleki skok. No, około punktu K. sto siedemnaście, trzy metry yy, przed punktem K. To jest dopiero dwudziesta lokata. Oj. Ależ daleko. No to raczej awansu nie będzie do serii finałowej.
Niestety bardzo krótkie skoki. No jest to u moich czterech skoczków, z czego trzech Polaków. Na razie czterdziestu skoczków skakało. I Halvor Egner Granerud jako ostatni sto dwadzieścia osiem i pół metra zapewnił sobie awans, ale trzeba daleko skakać. No, widać poziom tej rywalizacji jest na najwyższym poziomie. Ale miejmy nadzieję, że Andrzej Stękała. Oj! No to niestety, ale bardzo spóźnił skok. czterdzieści i pół. czterdzieste pierwsze miejsce. Oj, czy w ogóle ktokolwiek zdobędzie punkty, to jest ciekawe. Bo ten konkurs jak na razie bardzo nieudany. No i odcinek też czuję, że może potrwać co najmniej, znaczy minimum pięć minut. Maksimum raczej. Leci, leci. Ale to jest krótki skok. Oj, dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Ja mam tu w ogóle problemy z odbiciem, więc jak byście mogli yy, pod tym odcinkiem weźcie mi, nagrajcie, znaczy nie nagrajcie, tylko napiszcie, jak się to odbić, dobrze, bo ja nie wiem, jak to się odbić. O! Może być udany skok. Tak jest! Dobry skok! Dawida Kubackiego, sto trzydzieści cztery metry. I siódme miejsce. Więc pierwszy taki dobry skok. Siódme miejsce ma. Jest wysoko. Chociaż do podium mu brakuje trochę, ale ważne, że w ogóle awansował do serii finałowej. No i ostatni skoczek. Byleby jeszcze oprócz Dawida Casey Larson awansował. Amerykanin w ogóle to jest jakaś niespodzianka tego sezonu. Leci, leci, leci. Ale to jest krótki skok, niestety. To jest sto siedemnaście. Tylko. To jest czterdziesta druga lokata. No i Dawida Kubackiego mamy tylko w serii finałowej. A uwierzcie mi, byłoby dużo gorzej, bo no raz zdarza mi się, żebym to do w ogóle jakiś dobry kolwiek skok. No i moi drodzy, po pierwsze... O, jest. Już koniec pierwszej serii. Ryoyu Kobayashi prowadzi sto czterdzieści cztery metry, przeskoczył skocznie. Drugi Filip Aschenwald, trzeci Stefan Kraft, czwarty Timi Zajc, piąty Simon Ammann, szósty Daniel Andre Tande, siódmy Karol Geiger, ósmy Yukiya Sato i dziewiąty Dawid Kubacki oraz dziesiąty Pius Paschke.
Jeżeli chodzi o tych, co zdobyli punkty, to dwudziesty ósmy Konstantin Schmidt, dwudziesty dziewiąty Andrzej Semenicz i trzydziesty Deschwanden. Niestety, ale moi skoczkowie, tylko aż trzech Polaków nie zdobyło punktów na ostatnich trzech miejscach. Żyła, Stochy i Sękała. Casey Larson i Eisenbichler niby dalej skakali od nich, ale co z tego. I Sergiej Tkaczenko. No, nieudany to będzie konkurs na pewno i to bardzo. I odcinek, no, nie trwa zbyt długo, nie potrwa, ponieważ już ostatni skok tego konkursu w moim wykonaniu, w wykonaniu Polaka, Dawida Kubackiego. Miejmy nadzieję, że Dawid jednak nie, nie zepsuje tego skoku, nie użyje innego słowa, bo chciałem użyć jeszcze bardziej. Ale to jest krótki skok. Niestety. sto dziesięć i pół. O, ale spadnie. dwudzieste drugie miejsce. To jest punkt! Nie wierzę. Ależ on to... Oj. Niestety. Niestety. Tylko punkt. To jest niesamowite. Ryoyu Kobayashi prowadzi, czyli wygrał y, ogólnie konkurs sto czterdzieści siedem metrów. Nowy rekord skoczni w tej grze. Karel Geiger drugi, Stefan Kraft trzeci. Bardzo nieudany konkurs w wykonaniu Pola, ogólnie moich skoczków. Dawid Kubacki trzydzieste miejsce. No, tego to bym się nawet nie spodziewał. No zobaczmy to podium. Jak staje na podium Ryoyu liderem Pucharu Świata. No, niby to cieszy z jednej strony, a z drugiej bardzo smuci, że no nie umiemy tutaj skakać. Miejmy nadzieję, że jutro, jutro yy, będzie dużo lepiej. No nie ukrywajmy, to była tragedia. No nie wiem, dziesięć minut może potrwał ten odcinek. A jak nie, to mniej. Na pewno mniej. Mi się wydaje, bo nawet nie patrzę, ile minut trwa ten odcinek. Ze względu, że nawet nie chcę tego oglądać, czy patrzeć. Natomiast jeżeli chodzi o klasyfikację, Ryoyu Kobayashi prowadzi. Karel Geiger drugie miejsce zajmuje, trzeci Stefan Kraft, czwarty Peter Prevc, piąty Casey Larson, szósty Daiki Ito, siódmy Timi Zajc i ósmy Dawid Kubacki. Z moich skoczków trzynasty Klemens Murańka, szesnasty Piotr Żyła, dwudziesty Mariusz Lindvik, dwudziesty drugi Sander Vossen Eriksen, dwudziesty piąty Andrzej Stękała.
No i bez punktów Marcos Eisenbichler, Gregor Schlierenzauer, Kamil Stoch, Paweł Wąsek, Jarosław Krzak, Žiga Jelar, no i Siergiej Tkaczenko. Bez punktów trochę zawodników zostało. Dokładnie trzydziestu dwóch. Natomiast jeżeli chodzi o Puchar Narodów, to Japonia prowadzi. Polska zajmuje czwarte miejsce. Niestety spadła. Słowenia wyprzedziła Polaków. Niemcy są za nami o jeden punkt. Norwegia ma problem, bo bardzo słabo, jeśli chodzi o punkty. Na razie dziesięć nacji dalej ma punkty po Wiśle i Kuusamo. Natomiast ja wam jeszcze raz... O, sobie zrobię od razu screena. Sobie zapisać, bo ja sobie zapisuję to wszystko. Yy, najlepsza dziesiątka. A poczekajcie. Tutaj. O. Dobra. Ja wam już yy, za dzisiaj dziękuję. Jeżeli wam się ten odcinek spodobał, spodobał, to oczywiście łapkę w górę zostawcie po sobie oraz zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli go jeszcze nie subujecie, a oglądacie moje odcinki. Lub ogólnie odwiedzacie mój kanał, więc zasubskrybujcie proszę ten kanał. Natomiast ja wam dziękuję. Jutro kolejny odcinek. I mam nadzieję, że nie... Dobra, nie użyję tego słowa, ale nie zepsuję tego odcinka, bo dzisiaj zepsułem. Sorry za <laughs> taki krótki odcinek, ale po prostu ja nie umiem skakać na niektórych skoczniach. No i Kuusamo mnie przekonało o tym. Jest po prostu przeklęte dla mnie. Kwalifikacja tak samo. Niby siedmiu się zakwalifikowało, ale tak naprawdę mogło mniej. No ale dzięki za, za ten odcinek, no i do jutra. Siemka.